Naszym głównym założeniem jest to, że nie pracujemy wyłącznie dla cudzoziemców, ale przede wszystkim z cudzoziemcami.
Кхоьллина йолуш йолу окху Повислехь меттан мотт болуш йолу Синтар аьлла цӀе тиллина, кхета и меттиг кхолла дагадеана дукха хан яра, цу юкъахь Институт культуры народов Кавказа коьрта кхета и помысл, идея йолуш ерг. ТӀаккха цунна юкъе тхуна бевлла и партнерш а бу, цхьаьна иштта кхоьллина ю-кх оха.
W ośrodku będą realizowane inicjatywy zarówno takie, które Czeczeni sami będą przygotowywać dla siebie, na przykład święta własne obchodzić, również dla Polaków, którzy będą zapraszani tam, żeby zapoznać się z kulturą czeczeńską. I jednocześnie jest też taka idea, żeby zapraszać różnych artystów i animatorów kultury do ośrodka.
Kluczem do tych działań jest to, żeby imigranci byli współgospodarzami Warszawy, żeby prowadzili własne działania.
Mamy w programie od działań typowo społecznych, porad psychologicznych, pedagogicznych, stworzenie świetlicy dla dzieciaków.
Naszym celem jest to, żeby w Warszawie powstało prawdziwe centrum wielokulturowe, w którym będą między innymi znajdowały się na przykład biura organizacji cudzoziemskich, będzie istniał inkubator inicjatyw i organizacji imigranckich, będą miały miejsce na przykład różnego rodzaju wydarzenia kulturalne.
Do tej pory były takie imprezy konkretnej diaspory, która pochodzi z konkretnego rejonu, która się prezentuje w ciągu jednego dnia czy jednego wieczoru. Była Warszawa syryjska, była Warszawa rosyjska, była Warszawa wietnamska. W zeszłym roku organizowaliśmy Warszawę afrykańską i parę dni temu impreza o Warszawie tybetańskiej.
Zresztą sam portal Kontynent Warszawa jest chyba jedyną miejską wyszukiwarką, zarówno jak i na wschód, jak i na zachód, która informuje w sposób bardzo uporządkowany, bardzo dokładny o tym, co się dzieje w Warszawie niepolskiego.
No i jeżeli jest taka możliwość, żeby w ciągu jednego wieczoru poznać jakieś pasmo, fragment, nie wiem, poezji, literatury, muzyki, malarstwa, tańca jakiegoś regionu i szczególnie w wydaniu tych ludzi, którzy się przenieśli do Warszawy, wybrali Warszawę jako swoje miejsce funkcjonowania na świecie, no to uważam, że to jest piękne.
Prowadzimy drugi moduł, to jest moduł, który opiera się na prowadzeniu warsztatów. Nazywa się to Inkubator Organizacji Cudzoziemskich, a warsztaty i szkolenia, które prowadzimy, dotyczą nietypowych umiejętności, na przykład zarządzanie projektami, zarządzanie budżetem, harmonogramem, umiejętności liderskie, pozyskiwanie środków, jak zbudować zespół. I też chcemy wykształcić grupę trenerów cudzoziemskich, którzy będą prowadzić własne mini projekty trenerskie z kolejnymi grupami cudzoziemców.